Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Wybierz Kartę. Tematem dzisiejszego Wybierz Kartę będzie: czy do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stworzę trwały związek? O, tak pomyślałam nagle. Czy do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego stworzę trwały związek? E, zasady wszyscy znamy, wybieramy sobie, zadajemy sobie to pytanko w głowie albo wypowiadamy, następnie wybieramy rozkład kart numer jeden, dwa albo trzy, no i słuchamy mojej odpowiedzi. Zatem, dla osób, które wybierają rozkład numer jeden, czy do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stworzę trwały związek? Czy do końca dwu-, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stworzę trwały związek? Jedyneczki. Mhm. Transformacji musicie dokonać drogi jedynki. No. Jest taka szansa jak najbardziej. E, do końca tego roku bądź chwilę po, ale im szybciej oczywiście przepracujecie te wydarzenia niektóre, które jakby macie do przepracowania, tym szybciej będzie ten trwały związek, oczywiście. Tylko musicie dokonać w sobie transformacji wewnętrznej, jakiejś zmiany. Coś, na co jesteście gotowi, gotowe. To jest, em, zmiana jakby w obrębie, mm, związków, ale w obrębie też widzenia siebie jako osoby w relacji, jako cz-, człowieka, który gdzieś tam szuka, który znajduje, który potrafi, e, odnaleźć w sobie miłość i obdarzyć ją drugiego człowieka. Także do, do zmiany jakieś takie mechanizmy, mm, zachowań, mechanizmy działań, ale po kolei. Czyli jedyneczki, czy do końca tego roku w-, stworzę trwałą relację. Co jest na tak dwójka mieczy? Dwójka mieczy mówi o tym, żeby nie błądzić gdzieś tam w ciemnościach, żeby nie mieć w sobie wątpliwości, żeby pozbyć się tego, żeby nie próbować nic na siłę przeforsować, żeby nie czuć się tak, że kurczę, ale nie dam rady, to może nie na moje nerwy, może ja nie powinienem, nie powinnam wchodzić w relacje, tworzyć relacje. No to jest absolutnie błędne myślenie, czyli pozbywamy się wątpliwości. Źle, ale pewnie, to zawsze działa. Co jest na nie rycerz denarów? No tutaj poprzeszkadzać mogą dokładnie te same względy, czyli nie potrafię, nie dam rady, nie jestem w stanie czegoś stworzyć, to nie dla mnie, e, jestem za słaba, za słaby. Absolutnie pozbywamy się tego, bo to jest kompletnie zbędne, tak? To nie przyniesie żadnych korzyści, może przynieść tylko i wyłącznie smutek, żal, rozpacz i przygnębienie. No cóż w tym fajnego? Karta Rada, karta śmierci, dokonaj wewnętrznej transformacji, wewnętrznej zmiany. Mm, po prostu Te, te, te całe negatywy zamień w pozytyw, zamień w złoto. Czyli absolutnie trzeba pozbyć się wszystkich wątpliwości, smutków, stanów, przygnębienia, stanów lękowych.
I czegoś, o czym tylko Wy sami i Wy same wiecie, co jest gdzieś tam w waszej, w waszej głębi i wiecie, że trzeba już dokonać zmiany, trzeba już to pokonać, zostawić w tyle, iść w nowe, ale tego z jakiegoś powodu nie robicie, no to czas to zrobić. Dołożyłam sobie jeszcze kilka kart, no i cóż, jak Wam się uda dokonać tej wewnętrznej transformacji. Pokonujecie w karcie papieża, tak? Śmierć i papież, śmierć i wiara. Pokonujecie to uczucie bycia w czymś na pół gwizdka, bycia gorszym, gorszą, e, braku wiary w siebie, braku pewności siebie. Pokonujecie to. W karcie kochanków macie wybór. Stoicie przed ważnym wyborem. Czy w prawo, czy w lewo. Czy zostajecie, zostawiacie jakby wszystko tak, jak jest, czy idziecie dalej, już pokonując wszelkie blokady. Ale również tu może zacząć się nowy romans. Uwaga, romans. No i proszę bardzo, szóstka denarów. Szóstka denarów mówi o szansach, które spływają z nieba. Szóstka denarów mówi o tym, że przed Wami relacja, która będzie polegała na, na równości, tak? Na tym, że i jedna, i druga strona daje i bierze tyle samo. Że nie ma czegoś takiego, że jedno tylko bierze, a drugie zabiera, tak? A drugie daje. Nie. Szóstka denarów mówi o harmonii. Mówi o tym, że jest taki konsens, tak? Że dajemy tyle, ile do nas wraca, da, i wraca do nas tyle, ile dajemy z siebie i jest porówno. E, ta karta również mówi o tym, że gdzieś tam ktoś będzie wyciągał pomocną dłoń do Was, ale Wy również komuś będziecie mogli, mogły pomóc. Także tutaj ta relacja będzie opierała się po prostu na równości, na tym, że jest wszystko harmonijnie i dajecie sobie szansę. Także no, świetnie to wygląda. Do końca tego roku macie szansę, aczkolwiek może też być trochę po, ale dosłownie, dosłownie chwilę. Jeżeli szybciej to wykonacie, to szybciej do Was przyjdzie ta relacja, którą zbudujecie tak od podstaw, bardzo tak porządnie. I szóstka denarów jest, także zdecydowanie tak. Tylko działamy. Dobrze. I teraz dwójeczki. Czy do końca tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stworzę trwałą relację? Stworzę trwałą relację. Dla osób, które wybrały rozkład numer dwa. Czy do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego stworzę trwałą relację? Mhm. No.
Kochani i kochane, oczywiście, że jest taka szansa i to bardzo mocno, bo dziesiątka kielichów to jest typowa karta rodziny. Typowa, typowa karta rodziny, ale żeby nic Was od tego nie odciągało. Bo może być taka sytuacja, kochane dwójeczki, że niestety, ale z jakiegoś powodu wasze, nawet jeżeli będzie super, a będzie według kart, to wasza uwaga może być rozproszona. Być może na kilka osób nawet, tak? No i karty radzą, żeby nie brnąć w tę stronę, żeby skoncentrować się na jednej osobie, bo no, to może wszystko przynieść dużo dyskomfortu, a przy Was jest kobieta, tak? Kobieta czy mężczyzna, e, osoba po prostu do kochania, która Was również kocha albo pokocha i Wy ją pokochacie. I tutaj szansa na rodzinę, na posiadanie partnera, partnerki, e, jako tak drugiego rodzica naszych dzieci na przykład, czyli osoby, z którą będziemy mieć dziecko, albo no, partnera życiowego, tak, męża, żony. No tak to wygląda. Taka osoba jest już przy Was, albo będzie dosłownie za chwilę, tylko żebyście nie wpadli, no, w taki właśnie wir mm, szaleństwa, że tak powiem. E, bo co jest na tak dziesiątka kielichów? No typowa karta rodziny, tutaj nikomu niczego nie brakuje. Są rodzice, dzieci, e, psy, kielichy, ogród, dom, wszystko jest, tak? Wszystko jest, nikomu niczego nie brakuje. Jest dziesiątka kielichów, jest spokój, jest rodzina. Ale no w przeszkodzie karta rydwana, czyli żeby myśli wasze i działania nie były rozproszone na nie wiadomo ile osób, ile kierunków, no bo karta rydwana jest dobra, ona mówi o takim pędzie do przodu niesamowitym, no ale w uczuciach, jeżeli jest w przeszkodzie, no to po pierwsze, tak jak powiedziałam, albo dekoncentracja i gdzieś tam tu spróbuję, tam spróbuję, no to tego nie róbcie, ale również jest tam nie od początku może ta relacja tak płynąć, tak? Dajcie sobie czas. Dajcie sobie czas, no bo żadna relacja nie jest idealna od początku praktycznie. Więc yy, nie ma co się przejmować. No i karta rada, piątka kielichów. Nie daj się stresom, lękom, dyskomfortowi. Nie daj się, tak karty radzą. Nie powoduj sytuacji, które będą, będą się przyczyniały do dyskomfortu, tak? Nie bądź tym czynnikiem gdzieś tam, który będzie powodował dyskomfort, albo który będzie, nie wiem, ściągał jakiś dyskomfort, albo nie wchodź w sytuację, nie prowokuj sytuacji, które no nie będą korzystne. Absolutnie należy zniechęcenie, demotywację, smutek, rozpacz, to wszystko zostawić w tyle, bo to nie ma sensu najmniejszego. Bo dzięki temu, jeżeli zostawicie te wszystkie niskie uczucia, tak, za sobą, no to macie przy sobie kobietę czy też mężczyznę do kochania, jak najbardziej. No a jeśli ten dyskomfort, to zniechęcenie będzie cały czas, to niestety można ją bądź jego stracić. Także moi kochani, moje kochane, no rodzina jest, pęd do przodu jest, tylko żeby nie powodować dyskomfortu, ani nie być prowokowanym do powodowania dyskomfortu, tak, w żaden sposób.
Żeby nie stracić osoby, no, do kochania. Ale oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Dobra. I dla osób, które wybrały rozkład numer trzy, karta mi wypadła. Przepraszam. Dla osób, które wybrały rozkład numer trzy, czy do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego stworzy trwałą relację? Czy do końca tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stworzy trwałą relację? Dla trójeczek. Mhm. Mhm. <laughs> Moje kochane trójeczki, u Was również wszystko zależy tak naprawdę od Was, wszystko w Waszych rękach. Im szybciej pokonacie wszelkie blokady, pokonacie e, smutki, ma-, nie będziecie manipulantami, tak zakończycie manipulacje wszelkiego rodzaju, mądrze wybierzecie, zakończycie przeszłość i sprawy ze, z przeszłością związane, to karta gwiazdy, spełnienie marzeń, gwiazdka z nieba, radość, satysfakcja, miłość, szczęście, wspaniałe otoczenie, no i w ogóle zrealizowane plany. Tak w skrócie, no ale po kolei. Co jest na tak czwórka mieczy? Absolutnie żadnych smutków, nerwów, lęków, chorób. Nie przygnę-, nie powodujemy, powodujemy w sobie przygnębienia. Nie dajemy się jakimś takim lękom, e, wyimaginowanym takim naszym, e, jakby to powiedzieć, czasami po prostu sobie sami bądź same wymyślamy takie lęki, które nas napędzają, no w negatywną stronę oczywiście. Tego nie wolno robić. Nie wolno tego robić, bo im szybciej pozbędziecie się tych takich małych ziarenek lęków, to tym szybciej one odejdą na zawsze. No trzeba z tym walczyć, po prostu, z wszystkimi, ze wszystkimi czarnymi scenariuszami, e, ze wszystkim, co po prostu nas blokuje. Walczcie. Walczcie z tym, nie dajcie się temu. Ale w karcie maga nie bądźcie manipulantami, nie koloryzujcie, nikomu nie, nikogo nie oszukujcie, ale też uważajcie, żeby nikt wami nie manipulował. To też jest bardzo istotne. Wykażcie się szczerością po prostu, pokażcie prawdziwe ja, a będziecie pokochani, pokochani. No i karta Rada, Dziesiątka Mieczy, zakończ przeszłość, sprawy wszystkie związane z przeszłością, wszelkie doświadczenia złe życiowe, wszelkie jakieś smutki, zakończ, zakończ, bo dzie- tylko i wyłącznie dzięki temu po prostu upadłam, upadłam, okej, wstaję, otrzepuję się, idę do przodu. Dwójka denarów, wybierz mądrze. Będzie dzięki temu wybór, czy w prawo, czy w lewo, czy zostawiam przeszłość, czy idę w, idę w nowe, czy po prostu sobie lawiruję gdzieś tam między przeszłością a teraźniejszością i przyszłością. Wybierz mądrze, dokonaj dobrego wyboru i karta gwiazdy, spełnione marzenia, zrealizowane plany.
Całe otoczenie sprzyjające, cały wszechświat sprzyjający, cudowna energia, naprawdę, nasza gwiazdka z nieba, czyli według kart trójeczki do końca tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku definitywnie mają ogromną szansę stworzyć trwałą relację. Tylko zakończcie przeszłość. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie ochotę, a wiem, że no niektórzy mają, to jak najbardziej mogę tworzyć więcej takich filmików. Sprawia mi to też dużo przyjemności i frajdy, więc bardzo chętnie mogę tak robić. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Życzę miłego dnia, miłego wieczoru, dobrej nocy, w zależności od tego, kto kiedy ogląda. Bardzo dziękuję za zaufanie. No i cóż, do następnego spotkania. Do zobaczenia, do usłyszenia.